Dobra, więc w tym odcinku rozwalamy ścianę, zobaczymy, co tam jest. A ja zastanawiam się dalej, co by tu zrobić. A, jeszcze tego nie zrobiłem. Kamienna pułapka oraz ukrycie stwora. A może byś to wziął? Ej, chodź tu. O, znaleziono nowe zaklęcie. No dobra, znaleziono, ale nie zabrano go w odpowiednie miejsce. Okej. Chodź tu. Okej, wszystko zabrane i teraz potrzebuję dziesięć tysięcy, żeby rozwalić jedną głupią ściankę. Jedną głupią ściankę! Do cholery. Zastanawiam się, dlaczego demony żółciowe nie idą sobie... A no właśnie, idą. Nie idą sobie do warsztatu pracować. Ale zapeszyłem i chodzą tu pracować. Choć długo nie popracują, bo warsztat jest mały, na szczęście. Jak tam stoimy z kasą? osiem tysięcy jest ok. Jak tam na pojedyncze użycie? dziesięć tysięcy. No to za chwilkę. Szkoda, że nie mogę... A chyba mogłem sobie wskrzesić jakiegoś chochlika na którymś tam poziomie. No ale lepsza jest czarna dama, no, normalne. Tak chochliki by zginęły. Jak nie od bohaterów, to na pewno od pułapek, bo będzie ich od groma na pewno. Tu i w tą stronę. Bo tu nie idę, nie ma mowy. Nie mam... Przepraszam. Nie mam stworów dystansowych. A no oni są głównie dystansowi, ja bym musiał tu... No dobra, mogę niby doprowadzić tutaj most, tak? I z tego mostu rozpocząć szturm. Tylko czym mam rozpocząć ten szturm? Jednym orkiem i demonami żółciowymi, które obrywają jak nie wiem co, a zadają obrażenia minimalne. No. No. Zapewne będzie za chwilę informacja. Nie stać cię na trening stworów.
Wyczerpują się zapasy złota. Dzień wypłaty.
O nie! To się załatwiłem. Zobaczę,
Przebiłeś się do nowego obszaru.
co to jest. No i to... Ech, warto było... No dobra, było warto. Tylko niech się nie zaczynają w końcu znowu denerwować, to będzie ok. Nie, chochliki powinny zdążyć wydobyć te pięć tysięcy. Szczerze wątpię. Ale to się okaże, powinni zdążyć. Jeśli nie, to wczytam. Nie wiem, który zapis, ale wczytam. Ja nie mam pamięci do liczb, do cholery.
Wyczerpują się zapasy złota.
Widzę.
Nie stać cię na trening stworów.
No i lipa. No i chyba za chwilę będzie informacja.
Twoje stwory się irytują, bo nie mają kasy na wypłaty. Czy jakoś tak, bo już nie pamiętam, długo już tego nie mówił. Aha, czyli że tu jest ściana, rozumiem. A co za tą ścianą? A tu coś dopiero chodzi, to są orki, e, olbrzymy, Boże. Olbrzymy i chyba samuraje. A tu coś pojedynczego się szwenda, więc można będzie to rozwalić bardzo łatwo. Od jedynki znowu. Po kolei do cholery, po kolei. Aha, no to już, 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 tak, już się przebiłem. To bardzo fajnie, cieszę się. Tu też się przebiłem, widzę, dobra, lipa. No to będzie trzeba przejść przez te drzwi, na pewno miliard będzie pułapek, a ja nie mam zamiaru tracić kasy znowu na czar. Nie, nie mam zamiaru tym razem. Ty się trenujesz, nie trenujesz się. Przynajmniej się wytrenuj, bo dobry jesteś przeciwko swoim pobrateńcom, pobratańcom. Czegoś tak. Zwłaszcza z tym swoim zamrażaczem. Przebijamy się, nie ma na co czekać.
Gra zapisana.
Chociaż czekać na ich wytrenowanie to nie jest wcale taki zły pomysł. Jak tam moja czarna dama się miewa? Ósmy poziom, więc nie ma źle. I już niedaleko do... A właściwie początek trenowania się na dziewiąty poziom. Dobra. Wy. Słabe usze. Jak który zginie, to... No nie, znowu wy. Nie wiem, nie wiem, czy to zauważyliście, ale ja tak patrzyłem sobie na y, te kwiatki bohaterów, tych czarodziejów i zauważyłem, że gdy czarna dama rzucała w nich błyskawicami, to jakoś szybciej im to spadało. Czyli mam rozumieć, że ci bohaterowie, czyli czarodzieje są... E, ich słabością jest, są po prostu błyskawice. W przeciwieństwie do ognia i gazów. No obrywają od tego oczywiście, ale na pewno słabiej niż od błyskawic, bo błyskawica taka jedna zabrała im jedną czwartą życia. A może nawet jeszcze więcej.
Góra czy dół? Zazwyczaj dół, ale teraz zobaczymy sobie górę.
Gra zapisana.
Wiem, że nie zdążyli się ani o jeden piksel wytrenować, ale olewam to. Jeśli tu będą znowu ci sami bohaterowie, to będzie dobrze. A tu nie ma nikogo. Ej, tu jest ktoś. Halo, chodźcie tu. Ale kasy stracę. Ale czy to będzie warte poświęcenia? Okej, zauważyli go. Ogółem jakoś błyskawica dużo zadaje obrażeń. Tak zauważyłem. I daleko jeszcze do tego serca? Pff, daleko, daleko i to jeszcze jak. Ale zgnietli ich na miazgę i to jest najważniejsze. Nie podoba mi się ten dźwięk. Tym bardziej, że to nie moja czarna dama go wydaje. Tu może coś być. O, pułapka kamienna. Przygotować się na ratowanie chochlika. Spadła mi z tym kablem. Spadła, okej. Uwaga i... Uwaga, inny leci. Trzeba by było aktywować drugą tak, żeby ta pierwsza... W złą stronę kryty nie idziesz.
Zaatakowano twoje stwory.
Ha, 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 ha. Udało się. Znowu. Znowu wyszedłem na swoje. Aha, oni tu stoją znowu. A, drugi chochlik przyleciał chyba. O nie, nie róbcie mi tego. No, dwóch tu stoi. Wow, co to było? Oni też to mają.
Zaatakowano.
Aha, czyli chochliki już tu nic nie zrobią. To biorę swoich łowców. Łowców łuczników i jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ej, co się stało?
Sługi wygrywają.
To chyba chochlik oberwał, mi się wydaje. Dobrze myślę? Tak, chochlik oberwał, bo miałem sześciu.
Zaatakowano twoje stwory.
Tu kolejni! I po jednej, i po drugiej stronie. Super, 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 super. To bierzemy znowu ich. Dlaczego nie biorę orków ani smoków? Bo orki nie wejdą przez lawę, a, a smoki są zbyt powolne.
Atakują wroga. Wygrywają.
Jeszcze jeden tam został. Tam na górze. No, jednak zauważyła.
Twoje stwory
Okej, wystarczy, możecie już iść. Dobra, ja ich zabiorę szybciej. Spadła się trenować. A, to są pułapki kamienne. To mieliśmy farta, że one się znowu... Aha, to jest stara pułapka. To już, już, to jest już zdeaktywowana. Co tu jest jeszcze? Aha, to są drugie drzwi. I ork. Jaki ty masz poziom? Mówiłem, że orki się szybko trenują. Dlatego mi się nie chciało wierzyć, że tamten tr- troll. Nie, po prostu nie. Ork. Cholera. Trolle to się trenują trzy razy dłużej od niego. No dobra, mamy dwóch, którzy się trenują, czterech, jeden i jedna. I sześciu, których tam pracuje gdzieś tam przy okazji. Na czarno. <laughs> Na czarno. Dobra, bez skojarzeń. Tu mogą być dwie rzeczy. Albo bohaterowie, albo neutralne stwory.
Gra zapisana.
Wolałbym to drugie, chodź smoku. A ja się wystraszyłem, że to pułapka mocnego słowa, debilu. No, momencik. Chyba wezmę czarodzieja, bo godzinę to będą robić.
Dzień wypłaty.
Ile? sześć tysięcy, o Boże. Wydobywa ktoś w ogóle te złoto? Wydobywają, oczywiście. Ciekawe, czy jak ich zabiorę, a potem ich tu rzucę, czy te obrażenia, które wcześniej zadali. No wiecie, te drzwi się nie odnowią chyba, nie? Nie pamiętam, jak to było w drugiej części. W drugiej części... Ale chciałem powiedzieć, że nie ma magicznych drzwi. Są, oczywiście, że są, tylko że są dużo mniej odporne. Dobra, idźcie sobie po tą kasę. Wypadł. Albo lepiej może nie. Trochę mało tej...
Wyczerpują się zapasy złota.
Trochę mało tej kasy tu jest. A nie, temu smokowi powinno wystarczyć. No nie wystarczyło, trudno.
Nie stać cię na trening stworów.
Dobra, teraz skoro już mamy to z głowy, to mogę wziąć cały mój staw
Gra zapisana.
i przebić się tu. No to chodźcie. Ty, ty oraz wy. A wy też chodźcie.
Wow, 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 co to jest? Co to jest? Wow, ale je wywiało. No i popełniłaś wielki błąd. Karygodny. <coughs> Zginiesz. Marnie, przykro mi. A przeleciał go wiatr bez skojarzeń kolejnych. Przeleciało go to wszystko.
Twe sługi przegrywają.
Jezu! Nie!
Zaatakowano.
Zginiesz marnie. Bycz. Już ja się o to zatroszczę.
Sługi wygrywają.
A skoro już wali w te drzwi, to możemy się tam przebić, czemu nie? O, przyszedł kolejny smok, ale to ja go... To ja go muszę wytrenować najpierw. Ej, ale ja mam dalej mocne stwory w ręce. Ochrona. Której nikt oczywiście nie wziął, nie? O, a tego tu jest więcej chyba. No właśnie. Jedna padła. Ej, smok mi padnie. Fuck. Demon mi padnie. Drugi demon mi padnie.
Sługi wygrywają.
Uff, jakoś się udało na szczęście. Tu nic ciekawego nie było. Sądząc po ilości bohaterów raczej nie. Dobra. Czyli to już wszystko wyczyszczone, to też wyczyszczone. Tutaj by można było iść, ale najpierw by trzeba było wytrenować tego nowego smoka. I takie tam duperele. Aha, okej, ten jest na dziesiątym poziomie, to spoko. Aha, ten też jest na dziesiątym poziomie przecież już dawno. Zdjąłem sobie na chwilę słuchawki, słuchawki, tak słucham, bo jakaś muzyka leci. Ale to wydaje mi się, że ktoś, że komuś komórka po prostu dzwoni, ale na zewnątrz. Tu chodzą na pewno ci, e, jak im tam leci. Moment, ja muszę sobie przypomnieć, jak oni... Łucznicy i olbrzymy. Tu ich trzeba rozwalić. Tu ich trzeba ogołocić. Tu ich trzeba ogolić z głów. I takie tam. Inne sprawy.
Gra zapisana.